Dzień dobry Państwu. Oczywiście nie jestem sam, tylko z panem profesorem Wernerem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj nie pytanie, panie profesorze, a wręcz hasło. Bielizna osobista.
Ale co bielizna osobista?
No, generalnie, czy w ogóle, jak, w jaki sposób.
Rozumiem. Moja opinia na ten temat, na temat przydatności i sposobu posługiwania się, prawda?
Oczywiście.
Panie redaktorze i drodzy Państwo, jest oczywiście teraz moda na bieliznę. Zacznijmy od nazwy. Co to znaczy bielizna?
No właśnie.
To wywodzi się niby od koloru, no ale doskonale wiemy z no choćby obserwacji życia, które nas otacza, że zamiast bielizna mogłoby się to nazywać szarzyzna czy żółcizna, prawda? Zależnie od tego, co na sobie mamy. Niemniej generalnie traktuje się bieliznę jako coś, co jest pod ubraniem, prawda? Rzadko zdarza się wychodzenie w bieliźnie na balkon, chociaż się zdarza, no ale już do tramwaju nie bardzo. Czy pan wychodzi w bieliźnie? Nie wychodzi.
Nie byłem jeszcze.
No, nie był pan.
W tramwaju?
Ja także nie. Czyli bielizna jest już z definicji czymś, co jest pod normalnym ubraniem.
Oczywiście.
I teraz ja pytam pana, po co panu coś pod normalnym ubraniem?
No właśnie, ja sam nie wiem.
To jest moim zdaniem utrudnienie, bo jeśli pan rano chce zdążyć do pracy, to pan jeszcze musi nałożyć na siebie te małe kawałeczki trykotowe, które de facto żadnej roli nie pełnią.
A panie więcej.
O paniach nawet nie chcę mówić, bo to jest jeszcze kwestia zapięcia. Są bardzo różne typy, mogą się zerwać, mogą, czy jak guzik odpadnie, to nagle w trakcie wykonywania obowiązków z cichym trzaskiem to się luzuje. I teraz tak, ja na przykład muszę panu powiedzieć, że kiedy leczyłem pewną panią w Paryżu w czasie moich tułaczek po Europie, to ona no, miała bieliznę, ale to wyglądało tak, że <laughs> proszę pana miała taki no, sznureczek zasadniczo tu, a tu, wie pan, miała, dziwna to bielizna, ale zawsze tak przychodziła, takie złote pędzelki.
Nie widziałem tego, nie.
No bo to w Paryżu chyba. Czyli są różne podejścia do tego, bo ta bielizna nie bardzo chroniła, prawda? No bo skoro na to ona sobie nakładała później jakiś peniuar czy coś, to więc bielizna jest moim zdaniem wymysłem tylko modnisiów, bo ona pana może no dogrzać, ale ten trykot jest cienki, to nie jest, gdy pan miał bieliznę powiedzmy podbitą jakimś kocem czy czymś, to prawda, będzie trzymało panu to ciepło, które pan wytworzy, ale takie przejrzyste Ani to pana specjalnie nie chroni. Jak pan wpadnie w kałużę, to panu i tak przemięknie. Więc bielizna jest wyłącznie.
No i oczywiście nieładne.
Do tego chciałem dojść. To nie jest ładne, szczególnie, że dosłownie po miesiącu, dwóch noszenia to zmienia barwę. No daję panu słowo, że to zmienia barwę.
Czyli
Wyrazistość kolorów siada, proszę pana, pojawiają się jakieś takie plamy czy zacieki. To zresztą widać w pewnych miejscach, jak pan zdejmie, czy pod światło pan patrzy, to niby faktura ta sama, a tu całe koła takie, wie pan, brunatne.
i właśnie co, panie profesorze, w tej sytuacji robić?
Jeśli już ktoś chce być modny i chce nosić bieliznę, to w momencie, kiedy zauważy, że ma już dużo tych zmian, takich przebarwień, to po prostu na to należy nałożyć nowy, prosto ze sklepu czy z paczki element bielizny, który przykryje tamto, zlikwiduje ten nieprzyjemny, nieestetyczny wygląd. Natomiast znowu po pewnym okresie to, co było już troszeczkę przebarwione, samo, że tak powiem, po prostu wyleci i zostanie pan w tym nowszym już na ciele, a potem operację należy przeprowadzać tak samo, co kwartał czy tam pół roku.
Czyli jedno na drugie.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.